Cześć widzowie, z tej strony Eryk, a z tej strony Age of History 2. I na wstępie chciałbym was poprosić o łapkę w górę i subskrypcję. No, żeby ten filmik miał duży zasięg oczywiście. No a ja po prostu przechodzę do nagrywania oczywiście. Widzowie, możecie napisać w komentarzach, jak wam mijają wakacje oczywiście, bo jeszcze trwają wakacje. Jestem z tego zadowolony, ale niestety za niedługo się skończą, ale jeszcze żyję nadzieją, że będą trwać, znaczy przynajmniej, że nie będą trwać, ale po prostu, że ten czas jakoś mi zleci nie tak szybko. No dobrze, no to myślę, że sobie zagramy na scenariuszu, który robiłem własnoręcznie. Oczywiście sobie wybierzemy Jugosławię i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ogólnie widzowie, teraz się zacząłem zastanawiać, bo ostatnio sobie zainstalowałem Linuxa, dokładnie Linuxa Mint i chciałbym was się zapytać, czy chcielibyście na tym kanale mieć materiał, czyli po prostu odcinek, którym bym wystawił po tym od razu. Czy chcielibyście właśnie odcinek z jakby mojego doradzenia, jaki moim zdaniem jest najlepszy Linux oraz po prostu jaki najlepiej wybrać moim zdaniem i czy na przykład sobie zrobić jakiś teścik na komputerze, na którym mam normalnie Windowsa XP i czy można właśnie za pomocą Linuxa odratować jakiś stary sprzęt. Ale to piszcie oczywiście w komentarzach. Nie tak pewnie może taki filmik nagram, ale oczywiście piszcie w komentarzach, czy taki filmik byście chcieli. Dobra, może sobie zacznę od przejęcia Grecji. Chociaż tutaj Albania by się przydała. I to tak dość mocno. Zażądaj wasalizacji. O kurczę. No dobra, nie przyjęli. Nic straconego oczywiście. Bo zaraz sobie Albanię odbierzemy w inny sposób. No i cyk, Albania będzie zaraz nasza oczywiście.
Chociaż już robiłem o Jugosławii odcinek, to tak trochę będzie powtarzające się. Ale mam w sumie lepszy scenariusz na ten odcinek, czyli wojna tutaj z tymi trzema państwami. No, znaczy no trzema, no wiecie, o co chodzi, widzowie, bo tutaj jak się zaatakuje jedno, bo te wszystkie państwa mają ze sobą sojusz, to tak nie będzie takie hop siup. Dobra, weźmiemy sobie jakiegoś sojusznika. Tutaj może Turcja nam się tutaj przyda. Dobra, niech oni zaatakują Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. Niech go już zaczną osłabiać sobie powoli. Ja tutaj się przygotowywuję na front. Tak po 3000 armii na prowincję. Myślę, że powinno dać radę. I myślę też, że Węgry tutaj, prawda, mogą się trochę zbuntować. Kurczę, jakby nie było. O, no i widzicie, Węgry tylko. O, i Niemcy też tam wojna jest. No, czyli widzowie widzicie, jakby nie było, tutaj się zaczyna sypać wszystko. Dobra, no to co, wypowiadamy wojnę. Na cyk, Bułgaria leci. No dobra, z Bułgarią nam na razie łatwo idzie i z nikim innym nie mamy wojny, to też jest dobre. Czyli na razie sobie możemy iść. O nie. Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich wypowiedział nam wojnę. To może być już trochę ciężej, bo jak Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich wypowiedział nam wojnę, to może sobie wezwać innych członków tutaj do walki oczywiście. No dobra, Rumunię tylko wziął, tak więc jakby strata nie jest duża, bo by mogli jeszcze Polskę wziąć, co tutaj Polska akurat jest mocna. Albo Czechosłowację. Chociaż Czechosłowacja nie jest aż tak mocna jak Polska, bo Polska to akurat grałem i jest potencjał, naprawdę.
Chociaż i tak na tym scenariuszu każde państwo jest lekko zboostowane, żeby rozgrywka nie ciągnęła się tylko na rozwoju państwa. No ale już i od razu też samym ataku. Dobra. Teraz wystarczy tylko czekać. Tak naprawdę. I tutaj sobie nadesłać jednostki. Tutaj te jednostki niech czekają. Tutaj niech obgrodzą sobie tereny dzisiejszej Rumunii. W ogóle co to jest? Węgry. Okej. Czyli Węgry jeszcze istnieją, żyją, mają się. No może nie najlepiej, ale w każdym razie istnieją jeszcze Węgry. Dobra, pomożemy Węgrom, a co? Te tereny sobie tutaj niech odbiją. Tylko że Węgry muszą się utrzymać, żeby nie skapitulowali. Przypadkiem. Ojej, co zrobiłem? Dobra, to zostaje na razie. Czekamy na dalszy rozwój wydarzeń. Dobra, Węgry na razie nic na froncie nie robią. Może im się już armia skończyła. Albo po prostu przejęli taktykę obronną. A żeby im dłużej się utrzymać. No tereny węgierskie już są nasze. Tak naprawdę. Tylko po prostu wystarczy już czekać, jak oni postanowią sobie te tereny odebrać i się umocnią. Pomogą nam w wojnie. O, Czechosłowacja nam wojnę wypowiedziała. Albo Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich ją do tego przymusił. A nie! Mi się komunikat nie wyświetlił, a oni wszyscy mi wojnę wypowiedzieli po kolei. No dobra, no. Z Węgrami też mam wojnę? Nie, z Węgrami nie mam wojny, z Węgrami jesteśmy spoko. No, tylko że tutaj jest Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. No co to już jest trochę problematyczne. Dobra, Bułgarię sobie wyeliminuję. No akurat Bułgaria to nam tutaj zawadzała sobie, będziemy mieli większe tereny. O, no i super.
Chwila. Ja z Rumunią przecież miałem wojnę. Co tu się stanęło? Aha, bo ja ze wszystkimi nimi naraz miałem wojnę, okej. No, czyli się zgodzili na pokój. No, dziwne. Ta mechanika trochę tutaj opracowana. No dobra. No, trochę jest to dziwne, no ale cóż. Jak to tak zrobili, no to tak już musi być. Dobra. No i Austria, cyk. Austria nam szybko pójdzie. No tutaj mieli aż 3000 armii. To chyba im ze stolicy wyszło. No i armia została ta potężna zneutralizowana. Tutaj, żeby się zbytnio nie rozlali. I po Austrii tak naprawdę już mamy. No dobra widzowie, dziękuję wam bardzo za oglądanie tak naprawdę. Bo gdybym pamiętał, że już podobny odcinek o Jugosławii nagrałem na tym scenariuszu, to może bym go nie nagrywał. No znaczy na pewno bym go nie nagrywał. Nagrałbym jakiś inny. Ja po prostu zapomniałem i tak wyszło. A po prostu nie będę go nagrywał ponownie. Chociaż no nie pamiętam, czy go nagrywałem. Nie no, nagrywałem go. Jugosławia na tym scenariuszu wygląda tak. Tak więc widzowie, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Oczywiście piszcie propozycje w komentarzach na temat tego Linuxa. Ja tutaj już kończę. Do zobaczenia. Cześć.